A tu kolejny dziwoląg, proszę Państwa. Genesis. Zaraz prawdopodobnie nim pojedziemy. Pierwszy raz będę siedział w takim aucie. V6 już tutaj słychać. Na razie na benzynie, jak widzicie. Uhu. W dotyku naprawdę porządny wóz. Ciężkie drzwi. Kawał wozu, nie wiem, z czym to ma konkurować, ale chyba taka jakaś średnia wyższa, czyli E-klasa może. Brawo, piątka. A tu Taurus, proszę Państwa. No przód to tak trochę jak w Mercedesie, bym powiedział. Albo w innym Czermanie. Kurde. Fajny wóz. Sam sobie chyba otworzyłem.
Nie, ja ci otworzę.
No powiem Ci, że z przodu to taki, no ale taki na poważny wóz wygląda.
Bardzo dziwnie. No, wiesz, to jest
To jest jakby piątki? Odpowiednik? BMki?
Znaczy to jest flagowy Hyundai'a, no to jak flagowy to teoretycznie siódemka, tak?
No teoretycznie, ale on tak bardziej pod...
No ale bardziej
No.
pod piątkę. No.
I co z nim będzie tak w ogóle? Po co jest taki samochód?
Dawca.
Dawca.
Póki o co jest, to się bawimy.
Jasna sprawa. Oczywiście. Taki nawet żwawiutki się wydaje. <laughs> O Boże, chłopy po 40 lat Genesisa katują.
<laughs> Oj, oj, oj. No ciekawe, czy Hyundai wiedział, że to będzie tak wykorzystywane. Czy to przewidzieli? Nie no, plastiki to ma... No dobra, są twarde, ale nie są takie chamskie bardzo, nie? Tutaj to takie jakby skóreczka tego śmego. To w ogóle ze Stanów przyjechało pewnie, nie?
Tak.
Tam to tych wynalazków jest trochę. Chce mu się jeszcze, no. Najlepszy Radek w gumowcach do Genesisa.
Poważny wóz to i poważny ubiór.
Tak kończy Genesis.
Flagowy model Hyundai.
Wszystko było wyliczone. <laughs> Tak miało być. <laughs> No i życie, życie. Diru, diru.
Zamiast wnukami się <laughs> zająć, to oni się bawią jak nastolatkowie. No co?
W siadaniu też, czy nie?
Nie, przy zapłonie.
Mhm. No nie ma to tamto. Pełen wypasior.
Nie ma. Za dużo byś chciał.
Ale jakie ona ma bardzo fajne felgi. On w sumie. Takie jakby Bentleyowe trochę, nie?
Takie.
No.